Barwy w twoich dłoniach były nieskończone i wiedziałam, że to sanktuarium. Przed ołtarzem anielskich drzew stałeś. W świetle słodkim od miłości cykad. Na ścianie wisiał krzyż, pod którym leżały owoce dziwnie inne. Pośród ometkowanych przedmiotów, martwych. Zaklinałeś dusze nas wszystkich w zielone butelki, ponieważ czułeś, drzewa mówiły do ciebie. Owoce niosła biel wapiennych wzniesień, a ja śniłam o twojej Saint-Victoire, rozdarta jej pięknem.